Maksymilian Bratkowicz po wspaniałym zwycięstwie, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Jak ci się walczyło z rywalem?
Walczyło mi się super. Zawalczyłem tak jak chciałem. Pierwszą rundę przeboksowałem tak jak chciałem, na spokojnie. Było dużo we mnie spokoju, bałem się, że zawalczę chaotycznie, a dałem radę. Następna runda też była w porządku. Trochę potem mnie stres zjadł, ponieważ ta publiczność, która dzisiaj dla mnie przyszła, było ich bardzo dużo. Było mi strasznie gorąco, a trochę padłem z prądu, na sparingach było inaczej, całkiem inaczej jest na treningach niż przy takiej publiczności. Walczyłem pierwszy raz zawodowo przy takiej publiczności, przy takim dopingu, przy takich kolegach i tak dalej. Czuję się świetnie.
Mówisz, że cię troszeczkę zestresowali, ale chciałbyś pewnie dalej walczyć przy tak dużej publiczności i przy tylu fanach.
Tak, moim marzeniem jest dalej kontynuować karierę sportową. Mam nadzieję, że to jest pierwszy krok do dalekiej przyszłości. Chcę się rozwijać, chcę walczyć, włożę w całe serce, zawsze wkładam całe serce w treningi, chcę to przykładać na ring. Mam nadzieję, że będą kolejne propozycje, że będę mógł się pokazywać. Ja zawsze dam, tak jak zaznaczyłem już w kilku innych wywiadach, zawsze dam siebie wszystko. Charakter jest dla mnie najważniejszy. Cóż mogę powiedzieć więcej? Czekam na jakieś propozycje, chcę się rozwijać, chcę walczyć. Tyle.
Rywala wymęczyłeś, ale okazał się twardy, walczył do końca.
Tak jest, walczył do końca, nie sądziłem. Czy zaskoczył? Nie zaskoczył mnie. Robiłem konsekwentnie swój plan od początku. Obijałem mu nogi tak jak chciałem. Czuję się dobrze w tych low kickach. Kopałem mu nosem na nogi. Dużo dostał tych low kicków. Przetrwał. Na pewno ma nogę obitą, ale przetrwał z całym szacunkiem dla każdego rywala. Rywal okazał się naprawdę, naprawdę solidny. Wywalczyliśmy 3 rundy. Była super walka. Jestem bardzo z tego zadowolony.
To bardzo fajne, że jesteś zadowolony z tego, bo często zawodnicy się nastawiają na nokaut, że muszą, mają swoją publikę i muszą znokautować. Ty tego nie masz, prawda?
Nie czułem takiego stresu, nie czułem takiej presji, że muszę znokautować. Wyszedłem skoncentrowany w 100%, w ogóle mnie nie obchodziło, co było wokół mnie. Widziałem tylko rywala, widziałem tylko ring, nie słyszałem nic, co się działo wokół mnie. Totalnie się od tego odłączyłem, taki był plan w mojej głowie, tak mi powiedzieli trenerzy, tak mi powiedział mój serdeczny przyjaciel, który był ze mną w narożniku, któremu serdecznie dziękuję za to, że był przy mnie w tych ciężkich chwilach. Było super.
Są już jakieś pierwsze plany, co dalej?
Plany na przyszłość jakieś tam są, nie chcę zdradzać. Zobaczymy, co będzie dalej. Będę dalej trenował, teraz robię sobie ten tydzień luzu, potem wracam od razu na treningi. Tak jak mówiłem wcześniej, chcę startować wszędzie, gdzie tylko się da. Naprawdę, chcę się rozwijać, jestem młody.
Chcę walczyć wszędzie.
Dziękujemy Ci bardzo, serdeczne gratulacje i prosimy o pozdrowienia dla kibiców Śląska.
Tak, chciałbym podziękować wszystkim kolegom, przyjacielom, ogólnie wszystkim osobom, którzy mnie wspierali, którzy byli przy mnie przez te dwa miesiące ciężkich przygotowań. Chciałbym podziękować trenerom, którzy mnie tak ciężko przygotowali, poświęcili mi naprawdę całe swoje serce, klubowi Royal Boxing, trenerowi Łukaszowi, który mnie przygotował boksersko, trenerowi Bartkowi Bibrowiczowi, który mnie przygotował, nastawił mnie tak właśnie psychicznie, kondycyjnie, fizycznie oraz trenerom z mojego klubu z Extreme Fighters. Zarówno chciałem podziękować sponsorom firmie Odkryjfirmę.pl, jak i kolegom, którzy mnie wspierali finansowo, jak i duchowo. Tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, że byli ze mną przez te ciężkie 2 miesiące, bo naprawdę było mi bardzo ciężko. Dałem siebie wszystko. Jest super. Dziękuję bardzo.